Jay i Nya, czy to koniec kultowego shipu z Ninjago? Twórca Doc Wyatt zamieścił ostatnio na platformie X bardzo ciekawą wiadomość. Fan Ninjago pyta się, jaka będzie przyszłość Nii i Jaya, a twórca odpowiada, że czy widziałbyś przyszłość z kimś, kto ma roztrzaskaną duszę. Czyli co? To koniec. Koniec shipu Jaya z Nią, czyli to w ten sposób to wszystko się zakończy, tak? No to co? No to trochę lipa. No chyba nie. Moim zdaniem to jest jeden wielki żart. Twórca sobie po prostu zażartował, bo każdy wie, jaka jest sytuacja, jeśli chodzi o Jaya, jak fani na to reagują póki co, bo każdy wie, jak mało jest Jaya, więc twórca sobie postanowił jeszcze z tego zażartować. No dobra, ale jeśli uważacie, że to nie jest żart, no to w takim razie co powiecie na to? Tutaj twórca Ninjago mówi, że czy widziałbyś przyszłość z kimś, kto ma roztrzaskaną duszę. No dobra, jest to dosyć kontrowersyjne. Po czym inny fan mówi Dokowi Wyattowi, czy na przykład roztrzaskaną duszę naprawi pokonanie Kiełogrzmota, a Doc Wyatt odpowiada, że bardzo trafnie myśli. Hmm, podejrzane, co nie? Czyli wychodzi na to, że gdy Kiełogrzmot zostanie pokonany, prawdopodobnie wszystkie roztrzaskane dusze zostaną naprawione, w tym dusza Jaya. Więc wychodzi na to, że ta poprzednia wiadomość, ta kontrowersyjna wiadomość dla fanów shipu Jaya z Nią jest bardzo, bardzo dużym żartem. Przynajmniej to jest mój punkt widzenia. Dajcie znać w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie, jak wy odbieracie te dwie informacje do Wyatta. Ja z miłą chęcią to wszystko poczytam.